Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka pod stadionem kropka p l. Serdecznie polecamy.
Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku F P L-owego podcastu Hot or Not na kanale Angielskiego Espresso. Jest z Wami Łukasz Maciejewski i Jakub Schulz, czyli ja.
Cześć!
Poprzednia kolejka przyniosła nam wiele chwil radości, ale także wiele rozczarowań. Mieliśmy kolejne przetasowanie w overallu i naprawdę jest o czym rozmawiać tym razem. Możecie być jednak pewni, że omówimy wszystko co do joty, czy może lepiej w tym wypadku powiedzieć co do żoty.
A najgorętszym towarem w kolejce numer siedem był niewątpliwie Jack Grealish, który zdobył aż piętnaście punktów. Oddał sześć strzałów, dwa z nich poleciały w światło bramki i aż pięć z nich było z pola karnego. Anglik atakował więc blisko bramki i zanotował również piętnaście kontaktów w polu karnym przeciwnika. Były to naprawdę dob- dobre zawody Jacka Grealisha i tak naprawdę wszystkie te, te akcje wywiązały się dopiero w końcówce. Aston Villa dopiero zaczęła walczyć w drugiej połowie, bo przecież przegrywali już nawet cztery zero. Tak właściwie równie dobrze tego hota moglibyśmy podarować całej Aston Villi, choć brzmi to dość paradoksalnie w przypadku, gdy drużyna przegrywa nawet cztery zero, a ostatecznie przegrała cztery trzy. Jednak punktami popisali się również Mings i Watkins. Przy Watkinsie możemy zapisać również bardzo ważną rzecz, ponieważ wykonywał on rzut karny i prawdopodobnie będzie je w przyszłości dalej wykonywał, więc w jego przypadku będzie to, to taka dodatkowa rzecz odnośnie punktów. Wiadomo, że rzuty karne są sporym atutem. Tak naprawdę pokrzywdzony był tylko Emiliano Martinez, który nie obronił nawet jednego strzału i przez to, że stracił cztery gole, to wyszedł po tym meczu tylko z zerowym dorobkiem punktowym.
Dokładnie, masz rację, choć zawodnicy Aston Villi nie dopisali trzech punktów na konto klubu po tym spotkaniu, no to jednak menedżerowie fantasy, którzy posiadali opcję Villi, zapisali wiele punktów na konta swoich drużyn w F P L-u. Powiedziałeś także, że karne są niewątpliwym atutem Watkinsa, no i to samo możemy powiedzieć o kolejnym hocie, czyli o Callumie Wilsonie. Popularny Cilson znowu zaliczył kolejkę bez blanka. Trzeba podkreślić, że w tym sezonie tylko dwa razy nie dostarczył punktów w ofensywie. No jest to wspaniały wynik. Były napastnik Bournemouth po raz kolejny trafił do siatki i zrobił to aż dwukrotnie. Oczywiście jedna bramka padła z karnego, no ale tak jak powiedziałem, to jest tylko i wyłącznie jego zaleta, że wykorzystuje te stałe fragmenty gry i że robi to z taką skutecznością.
Kolejnym hotem jest Chelsea i to w sumie na wszystkich płaszczyznach, ponieważ zarówno ofensywa, jak i defensywa spisuje się w tym momencie znakomicie. Defensywa The Blues zachowała w meczu z Rennes piąte czyste konto z rzędu, A jeśli mielibyśmy wspomnieć o występach Thiago Silvy i Eduardo Mendiego, to gdy ta dwójka była razem na boisku w sześciu spotkaniach, The Blues nie stracili jeszcze gola. Jeśli dołożymy do tego bramkostrzelność Zoumy, który w siedmiu meczach tego sezonu zdobył już trzy gole w Premier League, jeśli dołożymy do tego Chilwella, który wykonuje stałe fragmenty gry i ogólnie świetnie wprowadził się do drużyny, to wychodzi nam, że w tym momencie defensywa Chelsea jest obowiązkiem każdego menedżera Fantasy Premier League, tym bardziej, że najdroższy Chilwell kosztuje tylko pięć dziewięć, a na przykład Zouma pięć dwa, Thiago Silva pięć pięć, Reece James, który aktualnie powinien grać w drużynie, nawet mimo tego, że Azpilicueta cały czas gdzieś tam jest, być może Reece James nie ma tak, aż tak pewnego krystalicznego składu jak na przykład właśnie Chilwell, to James daje naprawdę wielkie zwroty w ofensywie. A jeśli właśnie już jesteśmy przy ofensywie, to na pewno warto wspomnieć, że tak jak ostatnio ro- rozmawiałem o Chelsea tutaj, tutaj na tym podcaście, to mówiłem, że, że defensywa gra, a ofensywa nagle się wyłączyła, a tak naprawdę teraz mamy taką sytuację, że Ziyech wrócił po urazie i tak naprawdę motor napędowy Chelsea jakby ru- ruszył, ruszył całą tą machiną, ruszył całym tym pojazdem i The Blues zaczęli funkcjonować naprawdę na całej płaszczyźnie. No jedynym pokrzywdzonym, tak jak w przypadku Aston Villa, tutaj też musiał się znaleźć pokrzywdzony. Jest nim Christian Pulisic, czyli nasz hot na kolejkę numer siedem. No tak naprawdę on się sam skrzywdził, bo doznał urazu już na rozgrzewce przed meczem z Burnley. I naprawdę wielka szkoda, bo nawet kupiłem go do swojej drużyny, liczyłem na wielkie punkty, a skończyło się na tym, że, że weszło zero. No takie naprawdę maksymalnie niefartowne, bo to jest naprawdę rzadkość, że zawodnik rozwala się na rozgrzewce.
Skoro powiedzieliśmy o naszych zapowiadanych hotach z poprzedniego odcinka, no to z wielką radością mogę oznajmić, że w poprzedniej kolejce trafiłem. Trafiłem z obroną Wolves, no bo defensorzy Wilków zachowali czyste konto przeciwko Crystal Palace. I to tak naprawdę praktycznie każdy z nich, który zagrał, dał jakieś dodatkowe punkty. Mamy Semedo, który dostał dwa punkty bonusowe, mimo tego, że nie miał zwrotów w ataku. Mamy Ait Nuriego, czyli debiutanta, młodego francuskiego wahadłowego, który w debiucie dla Wilków strzelił bramkę. No i mamy też Kilmana, no on akurat nie zdobył dodatkowych punktów, no ale w przypadku tych jego wątpliwości w sprawie tego, czy będzie grał, czy nie będzie grał, spekulowano, że już placu nie miał mieć w poprzedniej kolejce, no to to czyste konto i sześć punktów od niego, no to naprawdę świetny zwrot i tutaj myślę, że jego posiadacze nie mają co narzekać. Możemy tylko powiedzieć, że karma w F P L działa, no i tak jak tydzień temu mówiliśmy, że Saiz rozpieścił swoich posiadaczy, no bo zszedł przed straconą bramką i jako jedyny defensor Wolverhampton zanotował czyste konto, no to teraz ten Saiz, czyli najpopularniejsza opcja defensywna Wilków, nie wyszedł w ogóle na boisko, no i jego posiadacze są w dużej konsternacji, nie wiedzą, czy nim grać, no ale generalnie typ się sprawdził, no i Wolverhampton te punkty za czyste konto otrzymało. Wielkie brawa dla nich.
Kolejnym hotem jest Jamie Vardy, który w spotkaniu z Leeds zdobył gola i dwie F P L-owe asysty. Oddał cztery strzały, wszystkie z pola karnego i generalnie możemy mówić o tym, że Anglik będzie powoli wracał do łask, do naszych składów. Tym bardziej, że terminarz ma naprawdę dobry. W sumie teraz ma mecz z Wolverhampton i z Liverpoolem, jednak później zaczyna się naprawdę dobra passa, ponieważ ma Fulham, Sheffield, Brighton, Everton i tutaj wychodzi nam na to, że jeśli Jamie utrzyma dyspozycję, to będzie fajnym asetem do naszych składów, tym bardziej, no, że wiemy, że Lisy dostają dużo rzutów karnych i też wiemy, kto je wykonuje. Także czekamy na Vardy'ego.
Ostatnim hotem będzie drużyna Southampton, która grała przeciwko Aston Villi, czyli naszemu pierwszemu hotowi. Przede wszystkim musimy wyróżnić Jamesa Warda-Prowse'a, no bo nasz popularny J W P, tak jak warszawski rapowy zespół, stworzył historię. Ward-Prowse pobił rekord klubowej legendy, czyli Matta Le Tissier, jeśli chodzi o bramki strzelone z rzutów wolnych w Premier League. Le Tissier miał takich trafień siedem, a Ward-Prowse przed meczem przeciwko drużynie z Birmingham miał takich bramek sześć, no ale w jednym meczu strzelił aż dwie bramki ze stałych fragmentów gry, no i naprawdę nieprzeciętnej urody. No i tutaj naprawdę wielkie brawa. Jeśli zachowa taką skuteczność, jeśli chodzi o stałe fragmenty gry, no to naprawdę będziemy musieli przemyśleć jego obecność w naszych zespołach. No i skoro mówimy o świętych, no to tradycyjnie trzeba pochwalić też ich duet napastników, czyli Ingsa i Adamsa. Danny Ings strzelił naprawdę przepiękną bramkę. Ward-Prowse te trafienia z rzutów wolnych miał naprawdę bardzo ładne, ale to Ings strzelił chyba najładniejszą bramkę w tym meczu, no bo to uderzenie odbite od poprzeczki naprawdę pierwszej urody. No i Adams po raz kolejny też zapunktował, więc tak naprawdę najważniejsze opcje z drużyny Hasenhüttla dowiozły te punkty, dostarczyły. No i jest to naprawdę świetny prognostyk, bym powiedział, chociaż tutaj musimy się wstrzymać, jeśli chodzi o świętych, ale o tym jeszcze powiemy później.
Na drużynie świętych skończymy hoty, a przejdziemy do notów, a zaczniemy je od jednej z najbardziej popularnych opcji kapitańskich na kolejkę numer siedem, czyli od Sona. Jednak ten wyrzut nie jest jakiś duży, ponieważ to był, to była pierwsza od czterech kolejek, gdy Son nie zdobył dwucyfrówki, także no, nie możemy mieć jakichś wielkich pretensji do, do Koreańczyka. Niemniej oddał tylko jeden strzał i tak naprawdę spisał się naprawdę przeciętnie. Był to mocno niemrawy mecz nie tylko Sona, ale i całej ofensywy Tottenhamu. Niemniej, tak jak już wcześniej mówiłem, to zapewne był tylko wypadek przy pracy i już w kolejnym meczu, gdzie będzie grał przecież z West Bromwich Albion, prawdopodobnie Koreańczyk odpłaci nam tą stratę, no, która, no, tak jak wcześniej powiedziałem, jest do wybaczenia.
Dokładnie tak, Heung-min Son jest takim zawodnikiem, któremu po prostu nie wypada czegokolwiek zarzucać, no bo on swoje zadanie wykonuje w stu jeden procentach. Nie można mieć do niego żadnych pretensji. Pretensje można, a nawet trzeba mieć za to do drużyny Czerwonych Diabłów.
Tydzień temu polecałem Rashforda, polecaliśmy Rashforda jako naprawdę dobrą różnicę. No i po tym meczu z Lipskiem wydawało się, że Marcus może naprawdę dostarczyć wielkie punkty przeciwko Arsenalowi. No ale skończyło się totalną masakrą. I czy to mówimy o meczu z Arsenalem, czy to mówimy też o meczu z Basaksehirem w Lidze Mistrzów, bo nagrywamy ten odcinek już po spotkaniu z Turkami. United przeciwko Kanonierom było naprawdę fatalne. Przegrali tylko jeden zero i to po bramce z rzutu karnego. No ale wynik nie odzwierciedla obrazu gry. Okej, Arsenal nie był wybitny, ale po prostu wykorzystał dyspozycję United, a podopieczni Solskjaera w środku pola byli po prostu fatalni. Wyszli diamentem, no i Rashford próbował coś zrywać, no ale jeśli Greenwood nie dojechał, no to nie wiem co powiedzieć zarówno o Bruno Fernandesie i o Paulu Pogbie. Same straty, zero kontroli środka pola, pełno niecelnych podań i strat, no a taką wisienką na torcie będzie ten faul Pogby, który sprokurował rzut karny. No i naprawdę United wygląda fatalnie, a jeszcze gorzej drużyna Solskjaera wyglądała właśnie w Lidze Mistrzów w tym spotkaniu przeciwko Basaksehir'owi. To ustawienie drużyny, w którym Demba Ba strzelił pierwszą bramkę, ja nie wiem co tam się stało. Ta akcja oglądana od pewnego momentu wyglądała trochę tak, jak ta bramka Demby Ba przeciwko Liverpoolowi, kiedy Gerrard się poślizgnął. Po prostu napastnik miał całą wolną połowę, biegł sobie na bramkę i wykorzystał tą sytuację sam na sam. No a druga bramka to też nawet tutaj chyba wkleimy w tym momencie takie fajne stop klatki z tych obu bramek. Ja kompletnie nie wiem, co ta obrona United tutaj zrobiła. No i zarzuty są do obrony, no ale w ataku też Rashford nie wygląda jakoś bardzo źle, coś tam próbuje robić, no ale koledzy nie pomagają. No ja naprawdę nie wiem, jak ta drużyna z Ole Usteru będzie wyglądała. Wraca Martial, miał być fajną różnicą, no ale ja tego nie widzę. Oczywiście przeciwko Lipskowi się udało i United znowu może wrócić do dobrej dyspozycji, ale na ten moment wygląda to paskudnie.
Kolejnym notem będzie hot z poprzedniej kolejki, czyli Patrick Bamford. Tydzień temu tutaj pialiśmy z zachwytu nad, nad Anglikiem. Wspominaliśmy, że był to występ imienia Leo Messiego czy Paulo Dybali, a tym razem on zanotował występ imienia, nie wiem, Davida Nugenta, Dwighta Gayle'a czy innego wybitnego strzelca rodem z Championship. Właśnie jak już jesteśmy przy tej Championship, to, to był właśnie ten Anglik, ten napastnik Leeds, którego oglądaliśmy w zeszłym sezonie i w ogóle wcześniej na niższym szczeblu rozgrywkowym. Marnowanie sytuacji, rozkojarzony i tak naprawdę ta jego dyspozycja z początku sezonu była zaskoczeniem.
Ten mecz z Leicester to, to był typowy Bamford i tak naprawdę te kolejne mecze pokażą nam, która z prawidłowości jest tam prawdziwą, czy ta z poprzedniego sezonu, czy ta z początku bieżącej kampanii, no, w którą no, musimy powiedzieć sobie szczerze, że Anglik wszedł naprawdę dobrze. No życzymy mu, że będzie dalej punktował, jednak ten mecz z Leicester ewidentnie mu nie wyszedł.
Dokładnie tak. Ten mecz trochę ostudził nasz zapał. Wydawało się, że wszyscy, którzy twierdzili, że Bamford to jest ciekawostka i to niezbyt ciekawa, zostali ukarani tydzień temu. No i taka jest prawda, no ale mimo wszystko tydzień później, no już nie, nie chcę mówić, że wyszło na nasze, no bo Bamford naprawdę strzelił wiele tych bramek, no ale wrócił do tej podstawowej swojej dyspozycji, normalnej dyspozycji. Trudno powiedzieć, jaka jego forma będzie wyglądała teraz, no ale w tej kolejce wyglądał naprawdę słabo. Zakończymy noty na gwieździe Liverpoolu, czyli Mané, no bo Senegalczyk zanotował blanka. No i w tym swoim wewnętrznym pojedynku z Salahem teraz on wrócił na tarczy. I trzeba tutaj przyznać, że ten mecz przeciwko West Hamowi był naprawdę bardzo słaby w jego wykonaniu. Nie pomagał Senegalczyk kolegom w ataku. No i przede wszystkim myślę, że największy zarzut do niego możemy mieć przy tej zmarnowanej sytuacji, bo Salah wykreował mu naprawdę fantastyczną piłkę. Pięknie mu odklepał, mijając całą obronę West Hamu, no i zadaniem Mane tak naprawdę było tylko przyjęcie piłki i pobiegnięcie na bramkę Fabiańskiego. No a on tą piłkę, nie wiem co tam zrobił, zanotował tak nieczysty kontakt, że się o tą piłkę po prostu przewrócił, no i przez to Liverpool miał naprawdę wielkie ciężary, no i Diogo Jota musiał ratować sytuację. Mane oddał tylko jeden strzał, no i naprawdę był niemrawy. No i tutaj mamy trochę taką prawidłowość, że kiedy Salah gra słabiej, no to Mane błyszczy, no i odwrotnie. Tym razem Salah trafił do siatki, no oczywiście z karnego, no ale sam tego karnego wywalczył, no a Mane nie dojechał. Mamy nadzieję, że w następnych kolejkach będzie wyglądało to jeszcze lepiej, no bo hoty zaczniemy także od Liverpoolu. I zaczniemy je od boskiego Diogo, czyli Diogo Joty. Portugalczyk na ten moment jest bardzo możliwe, że najlepszym transferem okienka w Premier League. Były zawodnik Wolves zanotował najlepszy start z Liverbirdem na piersi od debiutu Robiego Fowlera. Zanotował najwięcej bramek w pierwszych dziesięciu meczach w czerwonej koszulce. Pobił nawet dorobek bramkowy Roberto Firmino z całego tego roku kalendarzowego. Gra naprawdę fantastycznie, no i tak naprawdę musimy pamiętać, że On ten cały początek w drużynie Kloppa zaczyna jako joker. No i uzdrowił on ofensywę Liverpoolu. Ten atak nie działał tak dobrze jak jeszcze jakiś czas temu, bo Firmino zanotował naprawdę dużą zniżkę formy i nie mam tu na myśli tylko tego, że przestał strzelać bramki, ale przez to jego słabe wykończenie stał się poniekąd niegroźny dla defensorów rywali, no i kiedy on cofał się przed pole karne, żeby wykreować tą przestrzeń dla Salaha i Mane, no to nie będąc już tak groźnym, nie skupiał tak uwagi defensorów, no i przez to Salah i Mane nie mieli tyle miejsca. Na Jota po prostu czego się nie dotknie, to zamienia w złoto. Zarówno z West Hamem zapewnił punkty, tak samo jak z Sheffield wcześniej, no ale tak czy tak największy koncert zagrał przeciwko Atalancie. Fantastyczny hat-trick, strzelił trzy piękne bramki, no a ta druga bramka, to co zrobił z obrońcą i ten strzał, no coś fantastycznego. Mamy nadzieję, że Jota nie spuści z tonu, no i myślę, że w takiej dyspozycji to Klopp nie ma innego wyboru niż postawić na niego zamiast Firmino, chyba że postara się Klopp ustawić ich wszystkich razem, no bo Portugalczyk w takiej formie po prostu nie może usiąść na ławce. No a w takim wypadku, biorąc też pod uwagę dość słabą dyspozycję City w ostatnim czasie, no to Jotę po prostu musimy umieścić w hotach, szczególnie biorąc pod uwagę jego cenę.
Kolejnym hotem będzie ten tak zwany szablon, który zawsze był na pierwszym miejscu, jednak teraz został zdegra- zdegradowany na pozycję numer dwa przez boskiego Diogo. Oczywiście mówię o duecie Kane i Son, czyli o dwóch najskuteczniejszych graczach w bieżącej edycji Fantasy Premier League. Obydwaj zdobyli po siedemdziesiąt jeden punktów, a kolejny Salah ma, ma tylko, no to nie jest tylko, ale traci aż trzynaście punktów do duetu z Tottenhamu, ponieważ ma pięćdziesiąt osiem oczek. Pokazuje nam to, jak skuteczni są ci zawodnicy, no i bez dwóch zdań możemy powiedzieć, że są to najlepsi zawodnicy jak na razie w tym sezonie. A do hotów dorzucimy ich też dlatego, że zagrają na najgorszą defensywę w lidze, czyli na West Bromwich Albion. Drużyna Bilicia przegrała nawet ostatnio z Fulham dwa zero i tak naprawdę możemy już coraz mniej wierzyć, że oni w końcu się odbudują. Bardzo prawdopodobne, że to jest w tym momencie główna drużyna do spadku i taki mecz dla Tottenhamu, taki mecz dla Sona i Kane'a musi być zakończony dobrymi punktami. Son ostatnio zblankował, Kane zaliczył tylko gola i tak naprawdę teraz mają szansę na rehabilitację. No, z kim jak z kim, ale z West Bromwich Albion na pewno zapunktują.
Jeśli mówimy o dobrym kalendarzu, no to myślę, że kolejnym hotem musi być West Ham, który mimo tego, że ten terminarz miał naprawdę mało łaskawy na początku kampanii, no to teraz już zakończył te trudne spotkania, a mimo wszystko wyszedł z nich naprawdę zwycięsko, bo Kibice Młotów mogą być naprawdę dumni, no bo zarówno mieliśmy ten remis z City, mieliśmy wyszarpany remis z Tottenhamem, kiedy przegrywali zero trzy i, zdo- i Lanzini zdołał tą piękną bramką wyrównać stan meczu w doliczonym czasie gry. No i z Liverpoolem naprawdę bardzo mało zabrakło, bo bardzo dzielnie walczyli. No i tutaj to jest naprawdę świetny prognostyk przed kolejnymi meczami. No a jeśli spojrzymy w kalendarz, no to teraz West Ham zagra z Fulham, a po przerwie reprezentacyjnej czeka ich spotkanie z Sheffield, a potem z Aston Villą. No i myślę, że to jest naprawdę świetna okazja na nabycie zawodników Młotów. No i to będzie taki hot zarówno na następną kolejkę, no bo Fulham chociaż wygrało z West Bromem dwa zero, no to jednak to jest Fulham, no i grało z West Bromem, no to powiedzmy sobie szczerze, ja bym nie wyciągał z tego meczu jakichkolwiek daleko idących wniosków. Na West Ham w takiej formie powinien bez problemu sobie z nimi poradzić. No i tutaj zarówno mamy opcje w ataku, takie jak Bowen czy Fornals, chociaż co do Fornalsa, no to mamy tutaj jeden taki znak zapytania, taką lampkę ostrzegawczą z meczu przeciwko Liverpoolowi, no bo Fornals oczywiście trafił do siatki, ale po tej bramce tak trochę za bardzo się rozochocił, no i można powiedzieć, że on trochę zawalił ten mecz, no bo przy stanie jeden do jednego West Ham mógł znowu wyjść na prowadzenie, ale Fornals nie dograł praktycznie na sto jeden procent sytuacji do Bowena, tylko forsował strzał, no i mamy nadzieję, że to był taki jednorazowy wypadek i on wróci jakby do takiego zespołowego traktowania kolegów. Powiedzieliśmy o Bowenie i Fornalsie, no to też musimy przejść do obrony, jeśli chodzi o West Ham, no bo tutaj mamy mnogość naprawdę świetnych opcji. Jest zarówno Cresswell, który teraz nie gra już na boku obrony, tylko jako lewy środkowy stoper w trójce z tyłu, czy nawet w piątce, no bo West Ham gra z wahadłowymi, no ale Cresswell bije stałe fragmenty gry, no i to jest naprawdę bardzo dobra opcja, jeśli weźmiemy to pod uwagę. No ale też jeśli powiedzieliśmy o wahadłach, no to tak to samo możemy powiedzieć o Masuaku i o Coufalu. Masuaku jest jednym z lepszych dryblerów w lidze, no i te dośrodkowania nie są tak celne, no ale myślę, że tutaj na pewno musimy wziąć go pod uwagę. No i tak samo Souček znowu jest opcją, no bo z tym kalendarzem na pewno przychylniej na niego patrzymy i łatwiej będzie go wstawiać do naszej pierwszej jedenastki. No i oprócz tego też czekamy na Saida Benrahmę. On jeszcze nie zadomowił się na dobre w drużynie z Londynu, no ale możemy być pewni, że kupiony za taką kwotę, no i z taką reputacją, z taką formą z Championship, on przyszedł tutaj jako potencjalna gwiazda, no i on powinien błyszczeć. No i czekamy też na powrót Antonio. Tak jak powiedziałem, tutaj ta wypowiedź się trochę rozciągnęła, no bo tych opcji jest naprawdę multum. No i myślę, że co najmniej jeden zawodnik z West Hamu, no to jest po prostu mus od następnej kolejki.
Hoty zakończymy na drużynie The Blues, o której już mówiliśmy w hotach z kolejki numer siedem. Co możemy ewentualnie dorzucić? Tak jak już powiedziałem, że Kurt Zouma zdobył trzy gole w tym sezonie Premier League, to mogę ewentualnie dodać, że jest on w tym momencie najskuteczniejszym obrońcą w grze. Ma czterdzieści sześć punktów i drugi jest dopiero Saiz, który ma trzydzieści osiem oczek. Poza tym do gry powinien wrócić Christian Pulisic, o którym też wspominałem. Ten nieszczęsny uraz na rozgrzewce nie okazał się zbyt groźny i wiele wskazuje na to, że on zagra, także jak kupiliście Amerykanina, to go nie sprzedawajcie, ponieważ ja jako kibic Chelsea odnoszę wrażenie, że jest on najpewniejszą opcją w of-, w ofensywie, jeśli chodzi o zwroty. No jedynym problemem właśnie są te kontuzje, no to jest gracz typu właśnie Kun Aguero, który daje fajne zwroty, no ale to nie jest ten tak zwany pewniak na, na cały sezon. Do tego możemy dorzucić Timo Wernera, który przejął rzuty karne. W poprzednich dwóch spotkaniach wykonywał trzy jedenastki, wszystkie trafił i nawet mimo tego, że Frank Lampard powiedział, że Jorginho utrzyma wykonywanie rzutów karnych, to w spotkaniu z Rennes, mimo tego, że Włoch przebywał na boisku, to Timo Werner wykonywał jedenastki, także możemy to już powiedzieć w stu procentach, że to właśnie Niemiec będzie wykonywał te stałe fragmenty gry, a co za tym idzie, jest to jego wielki atut i tak jak powtarzałem, że jak mantrę, że, że Werner to nie jest jakaś wielce spoko opcja do, do fantasy na ten moment, ponieważ jest mocno eksploatowany, to te rzuty karne są wielką wartością dodaną, ponieważ Chelsea dostaje bardzo dużo jedenastek, a punkty z tych rzutów karnych mogą naprawdę robić różnicę.
Przejdziemy teraz do notów na następną kolejkę. No i rozpoczniemy od spotkania Evertonu i United. Myślę, że temat Czerwonych Diabłów już wyczerpałem. Nie ma tu co dłużej ich męczyć. No ale jeśli chodzi o Everton, no to brak Jamesa cały czas odbija się na podopiecznych Carlo Ancelottiego. No i przegrali oni ze słabym Newcastle. Tak naprawdę jedynie ten Dominic Calvert-Lewin nie zawiódł, no bo mimo tego, że The Toffees przegrali, no to on w doliczonym czasie gry bramkę wcisnął, no i zaspokoił swoich posiadaczy. Ale ta gra podopiecznych Ancelottiego wyglądała naprawdę słabo. No i biorąc to wszystko pod uwagę, no to spotkanie United i Evertonu jest jedną wielką niewiadomą. Zetrą się dwa zespoły w naprawdę słabej formie, no i co z tego wyjdzie, naprawdę bardzo trudno przewidywać.
Tak, myślę, że możemy już odpuścić temu nieszczęsnemu Manchesterowi United, temu nieszczęsnemu Solskjaerowi. Tym bardziej, że w ostatniej przerwie na kawę Jonasz, Krzysiek i Janek mocno popastwili się nad nimi, także my odpuszczamy.
A tymczasem
Southampton, który bez Danny'ego Ingsa będzie miał naprawdę ciężko. Ralph Hasenhüttl będzie miał naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. To tak jak ci ludzie, którzy praktykują ten słynny listopad, ten słynny challenge, który się odbywał w tym miesiącu, to tak właśnie Austriak będzie miał ten twardy orzech do zgryzienia.
Ciężko w tym momencie w sumie wnioskować, jak będzie wyglądać całe Southampton bez swojego lidera. Taki zawodnik jak Ings wpływa tak naprawdę na całą drużynę, jego mental, cała jego osoba, no wszystko to, co wytwarza Ings, jest tak naprawdę wielkie dla Southampton i wydaje nam się, że to mogą być ciężkie tygodnie dla drużyny świętych, tym bardziej, że Ings wypadł aż na od czterech, od czterech do sześciu tygodni, czyli odpuści minimum trzy kolejki. Także na ten moment święci wydają się dość średnim rozwiązaniem, jeśli chodzi o Fantasy Premier League. Tym bardziej, że no, Ings był zdecydowanie najlepszą opcją z tej drużyny, a skoro go nie ma, to ciężko szukać jakichś innych rezerw. No chyba że Austriak znajdzie jakiś fajny pomysł na tą drużynę i na przykład Che Adams nagle zmieni się w danego Ingsa i będzie strzelał co kolejkę. Tego mu życzymy, tego nam życzymy.
No i płynnie przejdziemy do kolejnego notu, którym są urazy. No i tutaj równie dobrze możemy zaliczyć Ingsa. No i naprawdę jest ogrom tych kontuzji. Czy to tak jak wspominałeś o tym listopadowym challenge'u, no to po pierwsze mamy gwiazdę Evertonu, która chyba mimowoli bierze udział w tym wyzwaniu, no bo James Rodriguez przez ten uraz jądra wciąż nie wiadomo, czy jest dostępny do gry. Ancelotti go nie wystawia, no i tak jak powiedziałem wcześniej, jak mówiliśmy, Everton bez niego jest kompletnie inną drużyną. To samo można właśnie powiedzieć o Southamptonie bez Ingsa. No a kontuzje mają też między innymi Reguilon, Havertz zachorował na koronawirusa. No i w kwestii Antonio też wciąż nie wiemy, czy on będzie dostępny na weekend. Mamy więc naprawdę dużo znaków zapytania. No i w przypadku tych zawodników naprawdę ciężko cokolwiek typować.
Ostatnim notem jest przerwa reprezentacyjna, która się zbliża po kolejce numer osiem. Jest ona takim jakby strzałem w głowę, albo nawet jak już jesteśmy przy tych tematach challenge'owych, to może i strzałem w krocze, ponieważ Premier League zaczęła się fajnie rozkręcać i w tym momencie będziemy mieli te dwa tygodnie przerwy. I też dwa tygodnie, w których będziemy spekulować, który zawodnik wróci z koronawirusem, który zawodnik wróci z urazem i tak dalej. Do tych urazów zdążyliśmy się już przyzwyczaić, jednak wiemy, że koronawirus może storpedować nasze drużyny, może storpedować tak naprawdę całą piłkę nożną, ponieważ, no nie wiem, nawet ta sytuacja Kaja Havertza, no jest dość dziwna, ponieważ on cały czas przebywał z drużyną i tak dalej. No rzekomo opuścił ostatnie dwa treningi, jednak wiemy, że wirus rozwija się trochę szybciej i być może on zaraził innych ludzi, a tak naprawdę jest sam tylko w izolacji. I w, i w tym momencie mo- może wyjść tak, że, że niedługo dużo drużyn będzie miało wielkie problemy kadrowe w związku z wirusem, w związku z kwarantanną w sumie bardziej, ale my w związku z tą przerwą reprezentacyjną jakoś sobie będziemy chcieli poradzić z tą posłuchą i na pewno przygotujemy jakiś dodatkowy materiał ekskluzywny, gdzie zaprezentujemy jakieś ciekawe statystyki, może zrobimy jakąś fajną, ciekawą historię odnośnie Fantasy Premier League. Także czekajcie. Zapraszamy do, oczywiście do, jeśli wam się podobało, do lajkowania tego, tego podcastu. Słyszymy się za tydzień i do usłyszenia.